Witajcie, kochani bracia i siostry. Bardzo się cieszę, że możemy znowu się spotkać w ten piękny majowy czas, gdzie wszystko rozkwita i aż chce się żyć. Mam nadzieję, że i w was jest taka wola życia, taka chęć, przebudzenie się duchowe. Życzę wam tego. Życzę wam, by miłość, która przepełnia ten świat, dotarła w każdą część waszego ciała, w wasze komórki, ożywiając je i napełniając energią do działania. Kochani, obudźmy się, obudź się, siostro i bracie. Zapragnij żyć, zapragnij się cieszyć, radować. Bo jeśli tak naprawdę przyjrzysz się samemu sobie, to zobaczysz, że masz wszystko to, co niezbędne do życia. Posłuchaj wiersza na początek. Cóż więcej trzeba? Na wierzchołku drzewa ptak śpiewa. Cuda ogłasza, że ziemia jest nasza, że karmi i żywi i jest szczęśliwy. Cóż więcej trzeba? Nie mogłem się, kochani, powstrzymać. Tak pięknie ptaki śpiewają za oknem. I cała przyroda, która się budzi do życia, przypomina, po co tu jestem. Napisałem kiedyś taką piosenkę. Posłuchajcie, często zapominam, po co jestem tu. Dla radości i miłości, dla tupotu małych stóp. Choć zostałem wezwany do tańca i różańca, manny z nieba, radości i tańca. Mam umysł zbyt zajęty, a na oczy zaszła mgła, kiedy ten świat zalewa ciemność pełna zła, co w serce wlewa obojętność na siostrę i na brata. O dobry Panie, dodaj wiary mi i miłości, co rozkwita w najpiękniejsze dni. O dobry Panie, rozpal serce me i uwolnij mą duszę do radości Twej. O dobry Panie, rozpal proszę dziś jeszcze serce me. Bez Twej miłości, jak sam widzisz, bardzo mi tu źle. Wejść do światłości w Nowym Królestwie przecież mocno chcę. A często zapominam, po co jestem tu. Dla radości i miłości, tupotu małych stóp i zostałem wezwany do tańca i różańca, manny z nieba, radości i tańca. Pewnie jesteś zdziwiony, zdziwiona, co się tutaj dzieje? Co ja mówię? Gdzie ta religijność? Gdzie chrześcijańskie teksty? Poczekaj spokojnie. Na tym polega chrześcijaństwo. To jest droga. To nie jest zestaw sztywnych regułek. Pan Jezus był w drodze ze swoimi uczniami. Łuskali kłosy, gdy byli głodni. Cieszyli się życiem przecież.
I gdy spojrzeć na czasy, w których żyli, czasy historyczne, to wcale nie było im łatwiej, a wręcz przeciwnie, żyli w okupacji, pod czujnym okiem religijnych przeciwników, którzy za wszelką cenę starali się wykazać jakikolwiek najmniejszy błąd. A jednak, mimo potwornego strachu, cierpienia wkoło, Pan Jezus powtarzał ciągle: cieszcie się i radujcie, cieszcie się i radujcie, bo co? Bo wasze zbawienie jest blisko. Każdego dnia bowiem przybliżało się Królestwo Boże, lecz by do niego wejść, trzeba się było nawrócić. I to jest dzisiejsze wezwanie i dzisiejszy temat przewodni, wezwanie do nawrócenia. To są słowa z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział trzynasty. Posłuchajmy. W tym samym czasie przyszli niektórzy i donieśli mu o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej, powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Uhuhu, mocne słowa. Jak to? Ja jestem grzesznikiem? Przecież się modlę, przecież oddaję się, przecież mówię pacierz, klepię paciorki różańca codziennie, chodzę do kościoła systematycznie. No tak, ale dlaczego przepełnia cię lęk? Dlaczego odczuwasz niepokój? Dlaczego przeraża cię tak bardzo to wszystko, co się teraz wkoło ciebie dzieje? Dlaczego nie potrafisz się cieszyć wiosną? Albo przeciwnie, cieszysz się nią tak bardzo, że zapominasz o innych. Zapominasz, że masz duszę, ducha. Bardzo mocno Pan wzywa do nawrócenia. Słyszę to w innych też przekazach. Jest to czas najwyższy, byśmy się nawrócili. Co to znaczy nawrócili? Kojarzy mi się to z gwałtownym zatrzymaniem gdzieś tam na, na rozstaju drogi i zawróceniem z tej drogi. Zawróceniem ze sposobu myślenia, a w skrócie ze sposobu myślenia egoistycznego, gdzie własne ego jest potwornie przerośnięte. To nasze ego wyrosło ponad wszelką możliwą miarę. Staliśmy się niesamowicie zachłanni, materialni. Gdzie tu skrucha, gdzie czas na modlitwę? Ze szczerego serca, nie mówię o rytualnej modlitwie. Gdzie tu uczynki miłosierne? Stąd Pan wzywa do nawrócenia, do ciągłego badania samego siebie, bo z tym jest związane nawrócenie, z, z wejrzeniem do własnego wnętrza i z próbą zmierzenia się z własnym ego i przede wszystkim próbą analizy własnych myśli. Bo czy myśli są mną?
Czy moje myśli sprawiają, że czuję się właśnie tymi myślami? Jeśli słyszę w głowie, że mam zły dzień, to zaczynam ten zły dzień czuć. Zaczynam się utożsamiać ze wszystkim tym, co składa się na taki właśnie dzień. I to jest bardzo niebezpieczne, ponieważ wpływ na nasze myśli, o co wielokrotnie mówiłem, mają media i świat zewnętrzny. Wielki wpływ. Coraz mocniej karmiąc nas przerażeniem, strachem, zwątpieniem, okrucieństwem, ukazywaniem wyuzdanego świata, epatując reklamami, które sprawiają, że stajemy się coraz bardziej nienasyceni. W ten sposób stajemy się niewolnikami własnych myśli i własnych związanych z tym pożądliwości. A przecież mało kto analizuje własne myśli, ponieważ utożsamiamy się z nimi. Jesteśmy przekonani, że jest znak równości pomiędzy mną a moją myślą. A w ten sposób poddajemy się emocjom, a życie staje się bardzo rozchwiane emocjonalnie, ponieważ my tacy się stajemy, rozchwiani emocjonalnie. Nie jesteśmy stali, nie jesteśmy wycentrowani. Trudno nam zrozumieć wtedy słowa, które mówią, by wejść w siebie. A na tym polega życie, by się niejako wycentrować i dosięgnąć tej stałości w sobie, ciszy, która jest w nas, tego światła, które jest w naszych sercach, a przez które mówi Duch Święty. To jest prawdziwe wołanie serca. Wejdź w siebie i odnajdź tam mnie, a ja rozświetlę twoją drogę. Trudno jest to samemu zrobić. Trudno jest to zrozumieć, szczególnie w tym świecie. Dlatego tak ważna jest nieustanna modlitwa serca. Namawiam cię, siostro i bracie, byś sięgnął do modlitwy Jezusowej, do wzywania imienia Jezus w formie, jaka dla ciebie będzie najbardziej dogodna. Byś powtarzał ją jak najczęściej, w różnych okolicznościach, czy w domu, czy w pracy, czy w drodze do pracy. Wołaj, powtarzaj, wzywaj Pana naszego Jezusa Chrystusa, by pomógł rozświetlić ci twoje wnętrze, byś zaczął być wycentrowany. Bo gdy zaczniesz myśleć sercem, przez serce, gdy serce rozjaśni ci drogę, zobaczysz, że to, co nazywałeś prawdą, to były wytwory twojego umysłu, a twoja droga zupełnie jest gdzie indziej. Dziś znalazłem ciekawą historię w internecie. Podzielę się z wami tą historią. Oto pewnego dnia bardzo bogaty, starszy pan wziął swojego syna na wieś. Chciał mu pokazać, jak żyją ludzie bardzo biedni.
do swojej rodziny. Spędzili tam jakiś czas, kilka dni i nocy na gospodarstwie, gdzie chłopiec mógł zobaczyć życie, które było zupełnie inne od tego, które dotychczas pełnił. Kiedy wracali już z tej wsi do swego domu, ojciec zapytał się syna, jak podobała mu się ta wycieczka. Był przekonany, że chłopiec ze smutkiem opuści głowę i stwierdzi rzeczywiście, że tam jest straszna bieda. To co? Zapytał mężczyzna. Już teraz wiesz, jak żyją biedni ludzie. No jak było tam dla ciebie? Było fantastycznie, odpowiedział chłopiec. Fantastycznie. Tak? No to opowiedz, co takiego zobaczyłeś podczas tej podróży? No, wiesz, zobaczyłem, że my mamy jednego psa, a oni aż cztery. My mamy basen, który sięga do środka naszego ogrodu, ale oni mają strumień bez końca. My mamy lampiony, a im noc rozświetlają gwiazdy. My mamy patio, oni mają cały horyzont. My mamy mały kawałek ziemi, a oni mają olbrzymie pola, których nie jesteśmy w stanie objąć wzrokiem. Na tych polach są różne zwierzęta. My kupujemy jedzenie, a oni sami je produkują i są bardzo smaczne. Wówczas starszy mężczyzna zamilkł. Nie mógł wydusić z siebie ani jednego słowa. Za to chłopiec dokończył. Dziękuję ci, dziękuję ci, że pokazałeś mi, jak bardzo jesteśmy biedni. Kochani, ptaszek siedzi na wierzchołku drzewa i śpiewa. Cuda ogłasza, że ziemia jest nasza, że karmi i żywi i jest szczęśliwy. Cóż mu więcej trzeba? Kochani, przerażający jest świat naszej ułudy. Ułudy w znaczeniu gromadzenia bogactw materialnych za wszelką cenę. Przecież nie kupisz tego, co jest prawdziwym pięknem, prawdziwie dobre. Zobacz, chmury, kąpiel w czystym strumieniu, rodzina, zdrowie, las, miłość. Rzeczy najpiękniejsze, najważniejsze na świecie nie są do kupienia. I mówię to wszystko po to, by niejako scentrować twój, twoje myśli, byś przestał się zadręczać, byś nie obciążał się nadmierną troską. Przecież dzień jutrzejszy sam się o siebie zatroszczy. Jeśli ufasz Panu naszemu, no to zaufaj tym słowom i zanurz się w obfitości bez miary, która już jest. Ale by to zrobić, musisz zbadać sam siebie, zbadać swoje ego i nawrócić się. Nawrócić się w sposobie myślenia. Zrozum, powtarzam to jak mantrę, bo to, co przychodzi, a o czym wielokrotnie mówiłem i to, co zresztą już sam odczuwasz, może wydawać się przerażające. I z ludzkiego, racjonalnego, w cudzysłowie, punktu widzenia, czyli z punktu widzenia myśli, takie właśnie będzie.
Ale jeśli będziesz się na tym skupiał, to się zadręczysz i nie pomożesz braciom i siostrom. Natomiast jak sięgniesz do własnego wnętrza i zmienisz centrum decyzyjne na serce, w którym jest światłość Ducha Świętego, wówczas będziesz szedł po właściwych ścieżkach i niczego ci nie zabraknie. Może nie będziesz miał trzeciego samochodu, czwartej żony, ale przecież nie o to w tym wszystkim chodzi, prawda? Jeśli się nie nawrócisz, to będzie ci bardzo, bardzo ciężko w tym czasie, który przyjdzie. Ale jeśli zmienisz swój sposób myślenia, jeśli nie pozwolisz, by kierowały tobą napływające zewsząd myśli, to będziesz szedł właściwą drogą i nie zabłądzisz. Nawróć się, siostro i bracie. Jest to pilne wezwanie na teraz. Nawróć się. Zobacz, ile energii kosztuje myślenie w kategorii, w co na przykład zainwestować resztki swoich oszczędności. Dzień po dniu, analiza. Co kupić, gdzie się zaopatrzyć, czy się zaopatrzyć, w jakie, jakie zapasy zrobić, gdzie je zrobić, jak zakopać, jak zakonserwować, i tak dalej i tak dalej. Myśli, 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 myśli bez końca. Myśli obracające się wokół własnego ego. Nic dla innych. Wszystko dla siebie, dla zabezpieczenia swojego status quo. Tymczasem jest wiosna. Może pora zaufać życiu, zostawić wszelkie troski, zakopać je, zostawić je głęboko za sobą, a zapytać się Pana. Panie, czy mam robić jakieś zapasy? Którą ścieżką mam iść? Wejść we własne wnętrze, znaleźć w nich światło mądrości Bożej, zanurzyć się w nim. To jest ta właściwa ścieżka, czyli nawrócić się albo zawrócić z dzikiej pogoni za zaspokajaniem zachcianek ego. Pomyśl o tym, siostro i bracie. Proszę cię, pomyśl o tym. I zamiast skupić się na sobie, spróbuj otworzyć się na wiosnę i wyjść do innych. Wyjść z sercem do innych. W domu, w rodzinie, w pracy, w społeczeństwie. Z modlitwą nieustanną w sercu każdego wiosennego dnia rozkwitać, rozkwitać na nowo. Wielkim problemem jest nasze ego, nasza pycha. Myślimy, że jesteśmy tacy rozmodleni, tacy inni, tacy już przyjęci do Królestwa Bożego, tacy lepsi, że nas to nie spotka. Wszędzie tylko nie u nas. Wszystkich tylko nie nas. Bynajmniej, mówi Pan Jezus, bynajmniej powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie.
Przestańmy ginąć. Przestańmy ginąć w odmętach naszych myśli, chorych myśli. Nawróćmy się z myślenia o sobie, z karmienia swojego ego, a sięgnijmy do własnych serc, w których jest prawda o nas samych. Jakże inaczej uzyskamy podpowiedź niż z własnego serca, gdy zaczną się dziać naprawdę, naprawdę złe rzeczy? Kto nam pomoże? Kto nam uratuje? Kto nam, kto pokieruje naszymi rodzinami? Szukaj Pana. We wszystkim szukaj Pana każdego dnia. Każdego dnia z modlitwą w sercu. Bo tylko gdy Bóg będzie na pierwszym miejscu, wszystko inne będzie na miejscu właściwym. I wówczas będziesz wiedział, na jakim miejscu masz położyć kupioną konserwę, czy w cokolwiek ulokować pieniądze. W przeciwnym razie będziesz działał pod wpływem strachu i zupełnie odwrócisz się od miłości, która podtrzymuje ten świat. Proszę, nawróć się, siostro i bracie. Nawróć się, nie myśl, że jesteś już taki mądry, taki religijny. Ja też tak nie myślę. Ale wyjdźmy z pokorą, przypatrzmy się ptakom na wierzchołku drzewa. Jak ptak śpiewa, cuda ogłasza, że ziemia jest nasza, że karmi i żywi i że jest szczęśliwy. I cóż więcej mu trzeba? Cóż więcej ci będzie trzeba, jeśli odnajdziesz Pana w swoim sercu? Jeśli twoje serce będzie świecić czystym Jego światłem. Czy jest cokolwiek, co można by do tego porównać? Wówczas będziesz bezpieczny wokół cyklonu, bo będziesz czuł, że to jest twoje miejsce, że właśnie masz tu być. Zawróć więc, siostro i bracie, z tej drogi, jeśli czujesz, że nie jest to droga światłości, zawróć czym prędzej. Donikąd ci ona dobrego nie zaprowadzi. Nawróć się, nawróć się do światła, którym jest Pan. Napełnij się tym światłem, napełnij się światłem Bożej łaski, Bożego miłosierdzia, byś rozkwitł na wiosnę, jak cała przyroda. A potem podziel się tą miłością z rodziną, z sąsiadem, w pracy. Bądź miłością, bądź miłosierdziem dla innych. To jest szok dla tego świata. Być miłością, gdy wkoło jest nienawiść. To jest chrześcijaństwo, to jest droga. To jest nasz Pan Jezus Chrystus, nasza droga, prawda i zbawienie. Nie wiem jak wy, ale ja się nawracam czym prędzej i chwytam Jego dłoń, bo tylko tak jestem bezpieczny. Tylko tak jestem u siebie. Błogosławię Cię, siostro i bracie. Błogosławię Cię w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa.